Witam ponownie. Gdzie tym razem wylądowałeś, Nygusie? Jestem w Norymberdze w Autoplusie. Ofertę sprzedawcy możecie sobie sprawdzić na jego stronie. Byliśmy tutaj nieraz. Kto śledzi moje filmiki, dobrze zna ten handel samochodowy. Pod filmikiem jest konto zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko właśnie na takie wypady. Wpłaty są bez prowizji. Kto może wspomoże, daj ci za to Boże. dziewięć dziewięćset, rok trzynasty, przejechane sto trzydzieści siedem, jeden sześć benzyna, sto osiemdziesiąt koni. Nawigacja ksenon, skrzynia automatyczna. Ładna asterka. Póki co nie widzę tutaj na niej większych mankamentów. Auto ma już swoje lata, dziesięć latek na karku. Szukam jakichś ubytków tutaj na karoserii. Zauważyłem tutaj jeden niewielki odprysk na tylnych drzwiach. Poza tym bryczka prezentuje się naprawdę ładnie. Widać, że samochód jest zadbany. Lecimy dalej, zobaczymy, co jeszcze tutaj u niego znajdziemy. Łapki, komentarze oczywiście mile widziane. To podbija statystyki kanału. Muszę wam powiedzieć, ostatnio się zastanawiam, czy w ogóle ma to jeszcze sens, to nagrywanie, ponieważ kanał poszedł na dno jak łódź podwodna. Kona ma tutaj delikatną przyciereczkę na feldze na zderzaku. dwadzieścia jeden osiemset. Rok samochodu dziewiętnasty, sto czterdzieści trzy przejechane, jeden sześć, sto siedemdziesiąt siedem koni. Napęd na cztery, nawigacja, skóra i oczywiście skrzynia automatyczna. B M W. Osobiście te B M-ki mi się nie podobają. Dwójeczki, Active Tourer Sportline, nawigacja Keyless trzynaście osiemset, rok piętnasty, sto trzy przejechane w dieslu jeden pięć, sto szesnaście koni. Skrzynia manualna, auto w środku zadbane, czerwonymi nićmi przeszywane. Zobaczmy sobie, jakie mankamenty tutaj znajdę. Biała perła, dwa niewielkie odpryski na tylnym zderzaku. Piszcie w komentarzach, czy wam się te B M-y podobają. Chcieli coś zrobić wanowatego. No osobiście Chyba nie zapłaciłbym tyle za ten samochód. Zobaczmy sobie renóweczkę. Renóweczka jak nóweczka, Talizman, D C I sto sześćdziesiąt koni, automat, Business Edition L E D, nawigacja. Rok dziewiętnasty, sto dziewięćdziesiąt przelatane, dwa litry, piętnaście tysięcy dziewięćset euraków. Półskóra w środku, środek czysty, zadbany. Ładny samochód, duże alusy. Oponka jeszcze ma kawał bieżnika. Obejdźmy ją w koło, czy coś tutaj znajdę. Nawet tylni zderzak nie jest tutaj poobijany. To jest brud. Nygus, już paluchy ubrudziłeś. Powinienem ze sobą jakąś ściereczkę nosić, żeby tutaj paluchy przecierać. Ładne auto, dobrze utrzymane. Zobaczmy sobie może renóweczkę Megane. Ile kosztuje? Skrzynia manualna. Cena jedenaście tysięcy sześćset euro. Ładna oponka. Rocznik samochodu osiemnasty, sto czterdzieści cztery przelatane w dieslu jeden pięć, sto dziesięć koni. Business Edition, nawigacja, parktroniki i do tego tempomat. Ładna renóweczka. Nie jest nigdzie poobijana, poobdzierana. Auto wygląda naprawdę świeżo. Chociaż nie mój kolor. Jak wiecie, za tym kolorem nie przepadam, samochód wiecznie brudny. Lancia Delta stoi tutaj już chyba dwa lata. Kiedyś zrobiłem dla Was zupełnie osobny filmik z tą Deltą. Prezentację. Hyundai Electric Blue Drive. Cena dziewiętnaście dziewięćset, rok dziewiętnasty, osiemdziesiąt cztery przelatane, sto dwadzieścia koni. Elektro Premium, nawigacja, skóra, tempomat, kamera. Nie wiem, czy coś przez szyby zobaczycie, ponieważ światło słoneczne się odbija. Osobiście wolę nagrywać, kiedy jest pochmurno. Wygląda jak nówka. Zobaczmy sobie Hyundai'a. Ile to kosztuje? Cena dwanaście dziewięćset, rocznik dziewiętnasty, sto dwadzieścia pięć przelatane w dieslu, sto szesnaście koni, jeden sześć. Wersja Select, klima, tempomat, auto z pierwszej ręki.
Bynajmniej taki ma opis. Czy tutaj jest zadrapanie? Nie. To jakiś paproch się przykleił, już mam czarne paluchy od dotykania tych samochodów. Zobaczmy sobie Focusa. Fokusik zgrabny samochód. Widzę skrzynia automatyczna. Cena wywoławcza trzynaście dziewięćset. Rok dziewiętnasty, sto pięćdziesiąt prawie przelatane, diesel sto dwadzieścia koni, jeden pięć. Cool and Con. Automat, nawigacja, klima automatyczna, do tego parktroniki. Ładnie się prezentuje. Zobaczmy B M W może. B M K bez opisu, ładne oponki. B M W w kupecie. Chyba się tutaj suszy po praniu. Pewnie była sprzątana. Drzwi bez ramek. Ładny samochód. Powiem wam, wygodne są te samochody. Miałem okazję taką jeździć. W dieslu dwa litry, sto sześćdziesiąt trzy konie. Nawet fajnie się to zbiera. I były wersje bez D P F-a. Zobaczmy sobie kolejnego Forda. Cena dwanaście osiemset za Focusa. Rocznik samochodu dziewiętnasty, sto pięćdziesiąt koni, dwa litry diesel. dwieście pięć przelatane. Skrzynia automatyczna. Chyba auto jakieś służbowe, firmowe, skoro ma tyle nalotu. Nie widać po nim śladów zużycia. Czy na masce tutaj są delikatne odpryski? Można znaleźć. Mercedes A-klasa. <coughs> Sorki. osiemnaście pięćset. Zamerola. Rocznik szesnasty, benzyna sto pięćdziesiąt dziewięć przelatane, jeden sześć, sto pięćdziesiąt sześć koni. Blue Efficiency, nawigacja, parktroniki. Do tego tempomat. Półskóra w środku. Obejdźmy go w koło, zobaczmy, czy ma jakieś mankamenty. Tak, wiem, ceny z kosmosu. Ale tanio kiedyś już w Niemczech było, kiedy jeszcze nie dostawali premii za złomowanie starszych samochodów. Niby zostały zezłomowane, a później lądują gdzieś u Turka na handlu. No taka polityka. dwadzieścia siedem tysięcy prawie za Dacię Diesel cztery, napęd, wersja Journey.
Ja pierdzielę. dwadzieścia siedem tysięcy euro to jest prawie ile? sto dwadzieścia tysięcy złotych. Zadacie dwadzieścia jeden. Lecimy dalej. Kijanka w kombi siedemnaście pięćset. Rocznik samochodu dziewiętnasty. siedemdziesiąt osiem przelatane, jeden sześć, sto trzydzieści sześć koni. Wersja Vision, nawigacja, kamera, do tego hak. Skrzynia manualna. Prezentuje się dosyć ładnie. Spory samochód. Coś te kijanki urosły. Może żaba jakaś z tego się zrobi. Hyundai Electric. Kolejny. Cena dziewiętnaście osiemset, rok dziewiętnasty, sto dwadzieścia koni. Wersja premium. Przelatane osiemdziesiąt pięć tysięcy. Skóra w środku przeszywany złotą nicią. Nawet to wnętrze nie wygląda najgorzej. Kolejny w elektryku dwadzieścia trzy tysiące euro prawie. Dokładnie dwadzieścia dwa siedemset siedemdziesiąt, rocznik dziewiętnasty. trzydzieści pięć prawie przejechane, sto pięć koni. Premium, hybryda, automat, L E D, nawigacja i do tego skóra. Czyli mamy tutaj kilka tych elektryków na placu. Pytaliście czasami w komentarzach, Nygus, jakieś hybrydy. Jak widać, Toyot tutaj nie ma, ale Toyoty są sporo droższe od Hyundai. Ta B M K w kupejce była już na nagraniu dwa miesiące temu. dwadzieścia dwa osiemset. Rok czternasty, osiemdziesiąt pięć przelatane w benzynie dwa litry, sto osiemdziesiąt cztery konie, automat, nawigacja, ksenon, szyber, M, kierownica, parktroniki i do tego tempomat. Zgrabna linia samochodu. Ładnie wygląda. Lecimy dalej, zobaczymy, co jeszcze znajdziemy. Ta Asterka naprawdę fajnie się prezentuje, ale ile opuszczą, za bardzo nie wiem. Mamy Mercedesa dwadzieścia pięćset, rok osiemnasty, osiemdziesiąt osiem przelatane w dieslu jeden pięć, sto szesnaście koni.
Auto czyste i zadbane, niewielki przebieg. Kolejny elektryk tutaj chyba stoi, ale bez opisu. Zobaczmy sobie kijankę. Kijanka Sportage. Ładny samochód. Osobiście ten przód kojarzy mi się troszeczkę z Porsche. Piszcie w komentarzach te oczy przetłoczenia na masce. siedemnaście pięćset, jeden sześć pojemność, sto trzydzieści sześć koni, diesel, sto pięćdziesiąt przelatane, rocznik osiemnasty, Vision, napęd na przód, nawigacja, parktroniki, kamera i grzane poślady. Trochę tutaj ciasno. Bryczka prezentuje się dosyć ładnie. Piszcie w komentarzach, czy Wam się Sportage te nowsze podobają. Przód tego samochodu naprawdę wygląda bardzo ładnie. Mamy Focusa S T Line. Ciekawy kolor. Cena osiemnaście osiemset, rok dziewiętnasty. dziewięćdziesiąt cztery przelatane w dieslu jeden pięć, sto dwadzieścia koni. Automat, nawigacja, kamera i do tego dach panoramiczny. Zobaczmy go z tej strony. Tutaj lekkie zadrapanie na zderzaku. Czy ja tędy się chyba się nie przecisnę? Dobra, obejdę w koło te samochody. Nic na siłę. Hyundai. Hyundai i trzydzieści w kombi. Cena trzynaście pięćset, rok dziewiętnasty. sto szesnaście koni, jeden sześć diesel. Przelatane sto pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Środek materiałowy czysty, zadbany. Sprzęcior. Tutaj widzę chyba jakiegoś elektryka Kia. Tak mi się wydaje, tutaj ładowanie. Zobaczmy, ile kosztuje. Nie ma opisu. Jak widzicie, Carens, Kia. Dobre samochody rodzinne. Cena osiemnaście dziewięćset za Carensa. Ładne opony. Rocznik osiemnasty, diesel, czterdzieści trzy przelatane, jeden siedem, sto szesnaście koni, Dream Team, Navi, tempomat, kamera i grzane poślady.
Zadbany samochód. Co jeszcze tutaj mamy ciekawego? Może Kijanka Ceed kogoś zainteresuje. Skrzynia manualna, z tego co widzę. dziesięć tysięcy pięćset euro za Kijanę. Rocznik samochodu szesnasty, sto czterdzieści przelatane w benzynie jeden cztery, sto jeden koni. Wersja Attract, klima. Do tego parktroniki. Nówka Dacia dziewiętnaście tysięcy. Opelek. Opel sześć tysięcy pięćset euro Corsa. Rocznik piętnasty. sto sześćdziesiąt osiem przelatane w benzynie jeden cztery, dziewięćdziesiąt koni. Edition Klima Tempomat. Przegląd dziesiąty, dwudziesty czwarty. Całkiem niezła cena nawet. Widzę, że podłokietnik w środku troszeczkę podmęczony. Zajrzyjmy jeszcze raz, może tutaj słońce nie będzie się odbijało. Mam nadzieję, że było to widać. Optima. Kijanka. Kia niedoceniane samochody. Skrzynia szósteczka z tego co widzę. Jestem już przy ruchliwej ulicy, także może być troszeczkę głośno przez chwilę. piętnaście dziewięćset za Optimę, rocznik siedemnasty, diesel, sto sześć przelatane, jeden siedem, sto czterdzieści koni. Wersja Vision, nawigacja, tempomat, kamera, pierwsza ręka. Słońce wali po szybach, raczej w środku nic nie zobaczycie. Ta kijanka była już na filmiku. No i zobaczmy sobie Jaga X F w kombi. dwa litry diesel. A W D, czyli napęd na cztery buty. Ile ma to kosztować? Skrzynia automatyczna, półskóra w środku. Ładny samochód, trzeba to przyznać. Cena wywoławcza dwadzieścia pięć dziewięćset. Rocznik dziewiętnasty, osiemdziesiąt jeden przelatane, diesel dwa litry, sto osiemdziesiąt koni. Napęd na cztery, R Sport, automat, nawigacja, kamera i ledy. Czyli nie ma tutaj biedy.
Ładna bryła. Kawał samochodu. Łapki, komentarze mile widziane. Widzimy się w kolejnych filmikach. Do następnego. Pozdro.